A więc dzień dobry, wyszła nowa gra od twórców Blade Balla, Blade League. Dzisiaj sobie to przetestujemy. Dzisiaj sobie to przetestujemy, więc idziemy sobie tutaj, nie wiem, na duelsy może nawet, na 2 na 2, nie wiem. Zobaczymy, ktoś może sobie zagra, chodźcie tutaj do nas. Ja nie wiem, poczekajcie, może z kim ja sobie mogę. Poczekaj, jak to... Muszę ogarnąć w ogóle tą grę. Dobra, chodź tu, chodź tu, stary. Sims Garden. Dobra, tutaj zapojdę, dobra. Nie wiem totalnie, o co w tej grze chodzi, ale spróbujemy sobie coś zagrać. Dobra, wybieramy mapę. To jest, kurde, wygląda ciekawie bardzo. Dobra, mogę zrobić sobie shift locka? Nie mogę zrobić sobie shift locka. Dobra, to jest chyba taka... To jest jak był Blade Soccer totalnie fajny. Dobra. Okej. Chyba kumam tą grę. Ajajaj. Strzela ziomek mi bramkę. Dobra. Fajne, fajne, fajne. Chyba będę w to grać teraz. Będę w to na pewno grać. O kurde. Ale mi dał gałę. O kurde. O ty. O ty. O ty. Tak jest. Tak jest. Ale save. Co za save? What a save. What a save. Ajajaj. Nie wiem, do ilu tu się gra. Czy tu się gra na czas? Do ilu tu się gra, ale kurde, fajne to, fajne to. Fajne to! Mocny ziomek się trafił. Nie, nie umiem grać w tą grę. Trzeba się nauczyć. Dobra, obczajamy, obczajamy, obczajamy. Cyk, cyk. Wybronienie z linii, ale to wyjął mi. To za śmieć. Dobra, no musi. Jest! No co? Co jest? Ale dało. Dało! Ale dało! Ale dało! Ale dało! Aj, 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 ale dało. Słyszę. Ale dało. Dało, dało człowieku typa. Dobra, dało spoconego, dało spoconego. No co jest? No ale on wszystko broni. Nie umiem tak. No nie no, do 5. Dobra. Kumam, do 5 się gra. Dobra, 1v1. Jeszcze raz, dobra. Musimy pograć 15 minut, bo tam chcę mieć limitowany mieczyk. Dawajcie Tokio. Albo dobra, random. Mamy taki limitowany mieczyk, więc... Limitowany mieczyk do Blade Balla, który może być naprawdę bardzo drogi, więc... Chciałbym go sobie przyjąć i po prostu pomyśleć, bo ich będzie tylko 30 tysięcy i mam nadzieję, że będę w tym 30 tysiącach osób, no i nie umiem grać w tą grę. Rozumiem, ale nie umiem grać w tą grę, nie? Totalnie, totalnie nie umiem grać w tą grę. Dobra, cyk, cyk, ładnie, 2-1.
Może w końcu też pierwszy raz w życiu wygram w tej grze. O kurde, o kurde. Ładnie. Cyk, dajemy. Dało. O kurde, bo to jest linia. Odbiłem. Jaki fart. Jaki dasz, człowieku. Co ja robię? No co on robi? Ty! Co on odwala? Ale dało. Kurde, fajne to, tylko muszę się nauczyć w tą grę grać, bo... Dobra, super speeda dostałem, no i człowieku dało, nie? Czemu on ma człowieku streaka 5? Okej, okej. Może i by siadło może coś, on sobie odbija piłkę. Gra strasznie na czas. Może bym sobie odbił? Klikam wszystko. Klikam wszystko, żeby odbić piłkę. Dobra, jest moja. Co za gol? Prawie. Jest. Nie. Jest. Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje? Dobra, odbiłem. Jest. No nie, jego piłka była. Cyk, ładnie. Ajajaj. Strzelił. Dobra, mocny ziomek, mocni ludzie są. Bardzo dobra, ja chcę tu po prostu pograć trochę, bo... Okej, Atlantisa dropło. Mapa. Awk? Nie, on gra jakieś człowieku taktyki dziwne, no i gra jakieś wyzwania człowieku. Okej, moja piłeczka. Cyk, cyk, o kurde. Cyk, cyk, dało, dobra. Jego. A nie, jest moja, dobra, bo nie jestem niebieski. Teraz, ale spojanko. Ale spojanko. I gol, dało. Dało. Filip B2137 strzela brameczkę. To jest 1-0. 1-0. 1-0. 1-0. Oby jeszcze było dwa, prawie dwa jeszcze dało. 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 1-1. Totalnie nie ogarniam jeszcze tej gry, ale fajna się wydaje bardzo. Cyk, dobra, odpalam sobie super speeda. Cyk, cyk, cyk. I gol. No i 2-1, dobra. Powoli zaczynam ogarniać tą grę, że tutaj po prostu da się tu skakać? Jeśli tak, to jest to... O, da się robić nawet...
Double dasha. Rozumiem, że tutaj po prostu nie trzeba jakoś mega wychodzić z bramki, zrozumiałem. Warto jest używać nawet tego shifta, bo on czasem ten shift jest mocny czasem. Zobaczcie, co ja z tym shiftem sobie mogę robić, nie? O, dobra, musiałem, widzicie, save'ować właśnie trzeba było. No i zobaczcie, jaka bramka. Dobra, ogarniam tą grę. Nie wiem, czy tu są gdzieś winy. Okej, dobra, on wyszedł, no i GG. No i GG, dobra, no i szukamy. Na razie sobie pogramy 1 na 1. Później zobaczymy, czy są jakieś tabeleczki. Co to? Jaka to jest tabela? Co jest? O, teraz randoma ja bym głosował. Okej, dało chyba randoma. Atlantisa znowu? No, Atlantisa, tylko teraz ja jestem niebieski. Okej. Okej. Ładnie odbita. Cyk. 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 Ładnie. Cyk. Ładnie. Ładnie. Gol. 1-0. Cyk. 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 Cyk, cyk, cyk. Cyk. Cyk! Nie odbiłem, szkoda. O, chciałem jakiegoś ładnego trickshota dupnąć. Fajne. Fajnie, gdybym walnął jakiegoś trika. Cyk. Dobra. Cyk. Nie. Nie. Najgorzej. Ale unlucky to było. Mocny ziomek. Już. O. Fart. Ale podbiło. Poczekamy, walniemy z dystansu i strzela mi bramkę, nie wierzę. Jakie to jest unlucky, jaki jestem unlucky. Naprawdę, to jest strasznie unlucky. Jest, dobra, 3-2. To nadrobimy.
Okej, musiałem trochę sejwować, przesejwować shiftem. Okej, dziwne. Bardzo piłeczka siadła. Sejwowałem. Cyk. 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 Co jest? Ole, bo orda poszła, ale 4. Nie no, co to jest? Tak jest. 4-3. Nie! Nie wierzę. Jaki unlucky. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje w ogóle w storze, coś jest? Jakieś rzeczy są, no jakieś tam rzeczy, dobra. Okej, tutaj są jakieś moce też. Dobra, czyli to jest trochę jak w Blade Ballu. Za 70, ile kosztuje ta? To kosztuje na przykład 50. Ściana, kład to może kosztować. Okej. Okej, mi się wydaje, że mocne może być ta niewidzialność, więc na nią sobie będziemy zbierać. Dobra, zagrajmy sobie teraz może 2 na 2.
Dobra. Jesteśmy z jakimś ziomkiem w teamie i zobaczymy, jak to będzie działać. Przy 2 na 2. Czy to działa tak samo jak przy 1 na 1, czy po prostu no i gol, no. Będzie bardziej chore psychicznie po prostu. Dobra, ten super dash nie jest zły, ale on będzie gorszy według mnie. No i 2-0. Dobra, ja nie wiem, o co chodzi w tej grze. Nie wiem, o co chodzi na tym 2 na 2. Mega trudne. A to będzie dopiero na 4 na 4, czy jest jakaś większa mapa może? Też to zobaczymy za... Dajcie mi żyć, człowieku. Co tu się dzieje? Olusza. Ładnie. Aj, 3-0. Mocni ludzie się trafili. Cyk. Aha, 4-0. No to dało, dało, dało Filipa Belga, nie? Dało człowieku Filipa B. Shit. Brawo. No nie, on to odbił. Co za debil. Walony. Strzelcie to. Co za gówno. Co ja robię? Dobra, odbiłem. Co za fart. Nie, 5-0. Nie, dobra. Tragiczne. Dobra. 4 na 4. Inwentory. Dobra, miecze są jakieś inne pewnie. Dobra, dam randomka. No dobra, 4 na 4 i nie ma chyba większej mapy. To jest ta sama mapa. My mamy trzech, halo. To jest, dało nam 3 na 4 gramy. Ty. O ty. Śmieciu walony. Dobra, wjeżdżam w nich. Kasuję ich. Kasuję, kasuję, kasuję. Let's go! Strzeliłem. Dobra. No. Chyba najlepsze jest 1 na 1, bo tam przynajmniej wiesz, co się dzieje, a tutaj przy 4 na 4 to ty nie wiesz, co się dzieje, człowieku, i grasz po prostu spamiąc w przycisk, więc... No zdobyłem jakiś achievement. Co mogę zobaczyć, jaki achievement zdobyłem i tak nie wiem, co się dzieje, nie? Po prostu klikam przycisk. Dobra. 2 na 2 jeszcze może da się grać, no ale już widać, że powyżej 2 na 2 jest ciężko, ponieważ nie wiadomo, co się dzieje, po prostu klikasz w przycisk. Więc nie polecam. Więc ogólnie 1 na 1 jest spoko, ponieważ wiesz przynajmniej, co się dzieje, nie? A 2 na 2 jeszcze też możesz wiedzieć, ale już 3 na 3, 4 na 4, w sensie 3 na 3 nie testowaliśmy, ale już po prostu wiem, że to będzie tak działać, że po prostu no tutaj będzie kto szybciej klika w przycisk, wygrywa po prostu.
Bo ja widzę, że zobaczcie, jak to działa, nie? Widzicie, nie? O co chodzi mi, nie? Widzicie, o co mi chodzi. No zobaczcie, nie? Oni tutaj lepiej klikali, no i mają punkta. Więc wiecie. No niestety, no wygrali, ale... Więc widzicie, nie? Dobra, 4 na 4 jest nie najlepsza. Nie wiadomo, jak macie ekipę, to fajnie, ale... Jak nie macie ekipy tak jak ja, może z kolegą bym grał. O to nie jest to niestety najlepsze. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, cześć.